Dzień dobry, witam Was serdecznie. Znów jestem w Waszym domu, goszczę, a więc jak zawsze uśmiechnijcie się do mnie. Dziękuję. Dzisiaj chciałbym do Was mówić, właściwie rozpocząć taki cykl 5 rzeczy, które tworzą atmosferę. I będę mówił o tym, mówiąc o tym, w jaki sposób możemy stworzyć atmosferę, która naprawdę zmienia rzeczywistość, bo okazuje się, że dzisiaj mamy do czynienia bardzo mocno z atmosferą. Dlaczego? No bo na przykład jest atmosfera paniki albo lęku i ona się udziela innym. To nie jest tak, że to nie ma znaczenia. Jeśli jesteś spanikowany, w twoim umyśle, w twoim umyśle wszystko wiruje, jesteś wystraszony, masz negatywne myśli, to chcę ci powiedzieć, one nie tylko dotykają ciebie, one także dotykają innych w twoim domu. A więc to jest bardzo istotne, abyśmy się nauczyli i zrozumieli, że myśli są pewną rzeczywistością, która tworzy pewną aurę, która tworzy pewne środowisko, która jest tak naprawdę rzeczywistością. I na podstawie Bożego Słowa zobaczymy, że to jest prawdą. I chciałbym rozpocząć do takiego tekstu Bożego Słowa, list do Rzymian 12:2, i tam jest napisane, abyśmy się przemienili, ale nie upodabniajcie się do tego świata, ale się przemieńcie przez odnowienie umysłu waszego, abyście umieli rozróżnić, co jest wolą Bożą, co jest dobre, doskonałe. I ten tekst mówi o jednej bardzo istotnej rzeczy, że jeśli chcemy nie być podobni do tego świata, a dzisiejszy świat panikuje, to musimy przemienić nasz umysł. Nie możemy myśleć tak jak ten świat. Musimy zacząć myśleć inaczej. Dlaczego? Bo ten świat dzisiaj wpada w takie miejsce głębokiego strachu i lęku, paniki, podejmowania różnych takich decyzji, które są pod wpływem paniki i lęku. Ale ty i ja, my, Boże dzieci, możemy być ludźmi, którzy mają przemieniony umysł. Przemieńcie się przez odnowienie umysłu waszego, abyście umieli rozróżnić. A więc potrzebujemy zmienić nasze myślenie. Dlaczego? Bo ona pozwala nam rozróżnić, zrozumieć, jaka jest Boża wola, ale także rozróżnić między tym, co jest Bożą wolą, a co nie jest Bożą wolą. Pamiętacie, jeden z moich filmików mówi na temat słuchania Bożego głosu, a więc jeśli chcesz się nauczyć słuchać Bożego głosu, to jest taki trend, to ten wykład jest bardzo ważny dla ciebie. Dlaczego? Bo przemieniony umysł pozwala ci rozróżnić, co się dzieje w tobie, jak Bóg mówi, w jaki sposób mówi do twojego życia. I teraz, zmieniając myślenie, możemy zmienić życie ludzi i możemy zmienić życie i postępowanie ludzi. Jeśli nie zmienisz myślenia, nigdy nie zmienisz postępowania. Niektórzy ludzie próbują zmienić swoje postępowanie, nie zmieniając swojego sposobu myślenia. To na jakiś czas zadziała, a później, wierzcie mi, nie będzie działało. Dlatego Boże Słowo mówi, że my potrzebujemy przemienić się i odnowić nasz umysł, byśmy zaczęli myśleć tak, jak Chrystus myślał, tak jak w liście do Do Koryntian jest napisane, my jesteśmy myśli Chrystusowej. Tak? Myślimy jak Chrystus. Tak patrzymy na rzeczy, myślimy tak jak Jezus patrzył. A więc zmieniając nasze myślenie, możemy zmienić nasze postępowanie. I nasze myśli będą miały zawsze wpływ na zrozumienie, poznanie i objawienie tego, kim jest Bóg, co my tu robimy, co się tutaj dzieje w tej chwili i będziemy mogli rozróżnić te wszystkie rzeczy, które dzisiaj są trudne do rozróżnienia. To pozwala nam też, kiedy mamy przemieniony umysł, słyszeć dokładnie Boży głos, lepiej go słyszeć, lepiej umieć go rozróżniać. I czwarta rzecz, która jest niezwykle ważna. Przemieniony umysł to nic innego jak pokuta. Boże Słowo uczy nas, żebyśmy byli tymi, którzy odwracają się od tego myślenia tego świata i jest napisane: pokutujcie, albowiem przybliżyło się Królestwo Boże. Królestwo Boże przychodzi przez pokutę. Ale co to jest ta pokuta? Niektórzy ludzie myślą, że pokuta to wtedy, kiedy wyznają grzechy. Tak, to jest część pokuty. Wyznajemy grzechy i Bóg jest tym, który nam przebacza grzechy i to jest prawda, ale jest jeszcze następna część, która jest niezwykle także ważna i istotna, to jest przemieniony nasz umysł. Potrzebujemy go przemienić. Kiedy przemieniamy nasz sposób myślenia, to to sprawia, że Królestwo Boże może zstępować przez ten zmieniony sposób myślenia na ziemię. Jeśli nie mamy przemienionego umysłu, Królestwo Boże nie może stąpić na ziemię. A więc co to jest Królestwo Boże? Sprawiedliwość, pokój, radość w Duchu Świętym, Jego moc, manifestacja Królestwa Bożego w mocy, te wszystkie rzeczy, które wiążą się z tym, co jest w niebie, by stało się na ziemi, to jest możliwe tylko wtedy, kiedy przemienimy nasz umysł, a więc potrzebujemy zmienić nasz sposób myślenia. Jak to możemy zrobić? Dlatego, że chciałbym, żebyśmy byli praktyczni, to w liście do Filipian jest napisane w 4 rozdziale i w 8 wersecie: myślcie, bracia, siostry, myślcie tylko o tym, co jest miłe, dobre, doskonałe, co jest godne pochwały. I uczy nas, że mamy myśleć tylko o tym, co jest dobre. Mamy myśleć tylko o tym, co jest prawdziwe. Mamy myśleć tylko o tym, co jest godne pochwały. Mamy myśleć o tych rzeczach. Dlaczego? Bo w ten sposób zaczynamy myśleć tak, jak Chrystus myśli. Chrystus jak myśli o tobie i o mnie? On dobrze myśli o tobie i o mnie. Jakie Bóg ma myśli o tobie? Dobre, aby przygotować tobie przyszłość. Aby natchnąć ciebie nadzieją. To tak Bóg myśli o tobie. A więc my potrzebujemy myśleć tak, jak Bóg myśli, w taki sposób, jak On myśli o nas. Dlatego zachęcam was do tego, żebyśmy zaczęli myśleć dobrze, ale poznali Słowo Boże, które przemienia nasz umysł i zmienia nasze myślenie. Kiedy ono zmienia nasze myślenie, to się zaczyna zmieniać nasze postępowanie. Ale tak jak obiecałem, chciałbym powiedzieć wam o tym, że myślenie tworzy atmosferę i myślenie ma wpływ i tworzy pewną rzeczywistość. Gdzie to jest napisane? W Księdze Nehemiasza 6:9 Tam jest napisane tak. Wszyscy oni bowiem straszyli nas, myśląc o nas, braknie im sił do dalszej pracy i nie zostanie ona wykonana. I Nehemiasz mówi, to też jeszcze bardziej się przyłożyłem do tego, żeby dalej pracować, ciężej, o wiele bardziej, bardziej wytrwale. O czym jest napisane w księdze Nehemiasza? Że sposób myślenia, negatywny sposób myślenia wrogów Izraela, on straszył Izrael. To znaczy, że myślenie jest pewną rzeczywistością. Myślenie nie jest tylko czymś, co pozostaje w naszej głowie, ale jest pewną rzeczywistością. I inny fragment Bożego Słowa, Mateusza 5, 27, 28 i tam jest napisane tak. Słyszeliście, że powiedziano, nie będziesz cudzołożył. I wydaje się, że to wszyscy wiedzą. Tak, nie będziesz cudzołożył. Ale Jezus podbija to przekazanie i pokazuje, jak istotną rzeczą jest nasze myślenie. Chociaż nie jest tutaj w tym tekście powiedziane o myślach, to bezpośrednio, to jednak pośrednio jest powiedziane o tym, o myśleniu. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, już popełnił z nią cudzołóstwo w sercu swoim. Każdy, kto patrzy na niewiastę i pożąda jej, gdzie on jej pożąda? No pożąda w swoim umyśle, tak? Pożąda w swoim sercu. A więc to jest ta sfera, której my nie widzimy. To jest ta sfera umysłu, która wydaje się, że jeśli jest w naszej głowie, to ona nie ma żadnego wpływu. Okazuje się zgodnie z Bożym Słowem, że ona ma niezwykły wpływ, bo ma, wiecie na co wpływ? Ma wpływ na to, czy jesteś w grzechu, czy nie. To jest rzeczywistość, którą Bóg określa, Jezus określa, że tam grzeszymy w swoim umyśle. A więc jeśli to jest grzech, to znaczy, że mamy do czynienia z rzeczywistością, która ma wpływ na nasze życie, ale także na życie innych ludzi. Dlatego to jest takie istotne, żebyśmy przemienili swój umysł. I wracając do tej pierwszej myśli, o której powiedziałem na samym początku, nasze myślenie ma wpływ na atmosferę także wokół nas. I jeśli wejdziesz do pomieszczenia, w którym ludzie myślą dobrze, to odczujesz atmosferę. Jaką? Wiary, optymizmu, podniesienia, zachęty, klarownego myślenia i uspokoi to twoje serce. Ale jeśli wejdziesz do pomieszczenia, gdzie ludzie myślą negatywnie, to to, co się pojawi, ciemne myśli, ciężar, zamieszanie, niezrozumienie i brak nadziei. A więc to my tworzymy tę atmosferę. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że jesteśmy w tych dniach, w których ty i ja, my Boże dzieci, powinniśmy stworzyć atmosferę, stworzyć nową kulturę myślenia. To jest myślenie o tym, co jest w górze, myślenie tak, jak Chrystus myśli, myślenie o tym, co jest dobre, miłe, doskonałe, godne pochwały. Potrzebujemy myśleć tak, jak Bóg myśli, dlatego że to jest Boża rzeczywistość, która uwalnia Królestwo Boże na całą ziemię. Dziękuję Wam bardzo, że wysłuchaliście ten krótki wykład. Błogosławię Was. Miejcie dobry czas.
Pojawię się już za niedługo. Cześć!